Październik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, Moskwa, Z S R R. Anna German stała za kulisami sali kolumnowej. Była w siódmym miesiącu ciąży. Brzuch był już bardzo duży. Lekarze w Polsce błagali ją, żeby została w domu. Pani Anno, to zbyt ryzykowne. Pani ciało jest już pod ogromnym stresem. Podróż do Moskwy, występ na scenie. To może spowodować przedwczesny poród, ale Anna była zdecydowana. Obiecałam tym ludziom koncert i dotrzymam obietnicy. Zbigniew, jej mąż, próbował ją przekonać. Aniu, możemy odwołać. Ludzie zrozumieją. Jesteś w ciąży. Nikt nie będzie zły. Ale Anna pokręciła głową. Nie, to może być mój ostatni koncert przed urodzeniem dziecka. Chcę go zrobić dla siebie i dla ludzi, którzy czekają. Więc tutaj była, w Moskwie, pięć tysięcy ludzi w sali, wszyscy czekający na Annę German. Ale żaden z nich nie wiedział. Nie wiedział, że Anna była w ciąży. Nie wiedział, że każdy krok bolał, że każdy oddech był walką. Organizator koncertu Igor Petrow podszedł do Anny za kulisami. Pani Anno, jest pani pewna? Wygląda pani blado, może powinniśmy odwołać. Anna uśmiechnęła się słabo. Nie, będzie dobrze. Tylko, czy mogę dostać krzesło na scenie, żeby móc usiąść między piosenkami? Igor był zaskoczony. Krzesło? Dlaczego? Anna dotknęła brzucha. Jestem trochę zmęczona. To wszystko. Igor kiwnął głową i kazał przynieść eleganckie krzesło na scenę. Kiedy kurtyna się otworzyła i Anna wyszła, publiczność wstała. Oklaski były ogłuszające. Ale kiedy ludzie zobaczyli krzesło, byli zdezorientowani. Anna German nigdy nie siedziała podczas koncertów. Zawsze stała, zawsze poruszała się. Co się stało? Anna usiadła na krześle. Wzięła głęboki oddech i zaczęła śpiewać. Pierwsza piosenka była Nadzieja. Jej głos wypełnił salę. Czysty, silny, piękny, ale coś było inne. Anna nie ruszała się. Siedziała, śpiewała, ale nie było tej energii, tej iskry. Publiczność słuchała, kochała, ale pytała się, czy coś jest nie tak? Po pierwszej piosence Anna próbowała wstać, żeby przedstawić następną piosenkę, ale kiedy próbowała się podnieść, poczuła ostry ból w dolnej części pleców. Przeszył ją. Upadła z powrotem na krzesło. Zbigniew, który obserwował z boku sceny, zobaczył i natychmiast wiedział. Coś było nie tak. Podbiegł na scenę. Aniu, co się dzieje? Anna szepnęła. Ból, bardzo silny ból. Zbigniew spanikował. Musimy cię zabrać do szpitala. Teraz. Ale Anna złapała jego rękę.
Nie, nie mogę. Nie przed tymi ludźmi. Przyszli, żeby mnie usłyszeć. Nie mogę ich zawieść. Zbigniew błagał. Aniu, to jest twoje zdrowie, twoje życie, życie naszego dziecka. Ale Anna była niewzruszona. Proszę, pozwól mi dokończyć. Jeszcze pięć piosenek, potem pójdę. Zbigniew wiedział, że nie wygra tej dyskusji, więc został na scenie, obok krzesła, trzymając rękę Anny. I Anna śpiewała dalej, piosenkę po piosence, ale każdy, kto patrzył uważnie, mógł zobaczyć. Widzieli pot na jej czole. Widzieli, jak jej ręka ściskała brzuch między piosenkami. Widzieli ból w jej oczach, ale słyszeli także jej głos, wciąż piękny, wciąż silny, wciąż pełen emocji. Po trzeciej piosence kobieta w publiczności krzyknęła: Pani Anno, czy wszystko w porządku? Anna uśmiechnęła się. Wszystko dobrze, jestem tylko trochę zmęczona, ale wasze wsparcie daje mi siłę, więc jeśli pozwolicie, zaśpiewam dalej. Czwarta piosenka. Anna śpiewała rosyjską balladę o matce i dziecku. Ironia nie była stracona, bo Anna była teraz matką, śpiewającą o macierzyństwie, niosącą dziecko w swoim brzuchu, podczas gdy śpiewała o miłości matki. I wszyscy w sali czuli to, czuli emocje, głębię, prawdę. Po czwartej piosence ból był nie do zniesienia. Anna ledwo mogła oddychać. Zbigniew szepnął: wystarczy, Aniu, proszę. Ale Anna potrząsnęła głową. Jeszcze jedna, ostatnia, piąta piosenka była Ave Maria. Ta sama piosenka, którą śpiewała dla papieża Jana Pawła drugiego. Ta sama piosenka, którą nagrała setki razy. Ale tym razem była inna, bo śpiewała ją jako matka, modląca się o swoje dziecko, o bezpieczeństwo, o zdrowie, o przyszłość. Jej głos drżał. Nie z braku techniki, ale z emocji, prawdziwej, czystej emocji. I kiedy dotarła do ostatniego wersu, łzy płynęły po jej twarzy. Pięć tysięcy ludzi w sali płakało razem z nią, bo wiedzieli. Wiedzieli, że byli świadkami czegoś specjalnego, czegoś, co nigdy się nie powtórzy. Kiedy piosenka się skończyła, sala eksplodowała. Oklaski, krzyki, ludzie wznosili się. Bili brawo przez dziesięć minut. Anna próbowała wstać, żeby się ukłonić, ale nie mogła. Zbigniew pomógł jej wstać. Podtrzymywał ją, a Anna uśmiechała się przez łzy i machała do publiczności. Dziękuję, dziękuję za bycie tutaj, za waszą miłość, za wsparcie. To był zaszczyt śpiewać dla was. Kiedy kurtyna się zamknęła, Anna upadła. Zbigniew złapał ją. Wołał o pomoc. Igor przybiegł. Karetka. Potrzebujemy karetki. Anna była nieprzytomna. Karetka przyjechała w dziesięć minut. Ratownicy medyczni załadowali Annę.
Zbigniew wsiadł z nią. Jechali do szpitala przez Moskwę. Syreny wyły i Anna powoli odzyskiwała przytomność. Gdzie jestem? Zbigniew trzymał jej rękę. W karetce. Jedziemy do szpitala. Anna spojrzała na niego. Dziecko? Czy dziecko jest bezpieczne? Zbigniew nie wiedział. Nie wiem, Aniu. Lekarze sprawdzą. W szpitalu Anna została natychmiast zabrana na badanie. Ultrasonografia, kardiogram płodu. Lekarze sprawdzali wszystko. Zbigniew czekał na korytarzu. Modlił się. Proszę, proszę, niech ona będzie bezpieczna. Niech dziecko będzie bezpieczne. Po godzinie wyszła doktor, rosyjska lekarka o imieniu Natalia Wolkowa. Pana żona i dziecko są bezpieczni. Zbigniew prawie zemdlał z ulgi. Bezpieczni naprawdę? Doktor skinęła głową. Tak, dziecko jest silne, bicie serca normalne, ale pani German jest wyczerpana. Ciało jest pod ogromnym stresem. Musi odpoczywać. Całkowity odpoczynek w łóżku. Żadnych koncertów, żadnych podróży, dopóki dziecko się nie urodzi. Zbigniew kiwnął głową. Rozumiem. Dziękuję, doktor. Kiedy Zbigniew wszedł do pokoju Anny, ona płakała. Nie z bólu, ale z ulgi. Dziecko jest bezpieczne. Zbyszku, dziecko jest bezpieczne. Zbigniew objął ją. Tak, Aniu, jest bezpieczne, ale ty nie jesteś. Co ty robiłaś? Śpiewanie w siódmym miesiącu ciąży to było szaleństwo. Anna spojrzała na niego. Wiedziałam, że to jest ryzykowne, ale musiałam to zrobić. Dla tych ludzi. Przyszli zobaczyć mnie i nie mogłam ich zawieść. Zbigniew pokręcił głową. Aniu, oni zrozumieliby. Ale Anna odpowiedziała, ale ja bym nie zrozumiała. Ja bym nie wybaczyła sobie. Wiesz, co czułam na tej scenie? Czułam kompletność. Czułam, że jestem wszystkim, czym powinnam być. Piosenkarką, matką, kobietą, wszystkim naraz. I to było piękne, nawet z bólem. Może szczególnie z bólem, bo ból przypominał mi, że jestem żywa, że to wszystko jest prawdziwe. Następnego dnia historia była we wszystkich moskiewskich gazetach. Anna German śpiewa w ciąży. Koncert emocji. Polska gwiazda ryzykuje wszystko dla sztuki. Ale najpiękniejszy artykuł był w Prawdzie. Pisali, Anna German pokazała wczoraj coś niezwykłego. Pokazała, że macierzyństwo nie jest słabością, że kobieta może być matką i artystką, że nie musi wybierać. Może być obydwoma i jej występ, chociaż krótki, chociaż siedzący, był jednym z najpiękniejszych koncertów, jakie kiedykolwiek widzieliśmy. Bo nie był tylko o muzyce, był o życiu, o miłości, o poświęceniu. I to jest coś, czego nigdy nie zapomnimy. Ludzie, którzy byli na koncercie, opowiadali później. Wiedzieliśmy, że coś było nie tak. Widziałyśmy, że cierpiała. Ale kiedy śpiewała, zapomniała o bólu.
I my zapomnieliśmy o wszystkim innym. Był tylko jej głos. I on był doskonały. Jeden fan napisał list do Anny. Byłem na pani koncercie w Moskwie i widziałem panią walczącą, walczącą z bólem, z wyczerpaniem, ale nigdy nie przestała pani śpiewać. I to nauczyło mnie czegoś, że prawdziwa siła nie jest o braku bólu, jest o śpiewaniu mimo bólu. Dziękuję za tę lekcję. Anna wreszcie wróciła do Polski tydzień później. Lekarze tam potwierdzili całkowity odpoczynek, żadnych występów do porodu. I tym razem Anna posłuchała, bo wiedziała, że przekroczyła granicę. I miała szczęście. szóstego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego Anna German urodziła syna, Zbigniewa Juniora, zdrowego, silnego, doskonałego. I kiedy trzymała go w ramionach, pamiętała ten koncert w Moskwie. Koncert, gdzie śpiewała będąc w ciąży, gdzie ryzykowała wszystko. I powiedziała cicho do swojego syna: śpiewałam dla ciebie, zanim się urodziłeś. Śpiewałam, kiedy byłeś w moim brzuchu i mam nadzieję, że słyszałeś, bo chciałam, żebyś wiedział, że twoja mama jest piosenkarką i że muzyka będzie zawsze częścią naszego życia. Razem. Historia tego koncertu stała się legendą. W Z S R R opowiadano ją przez lata. Matki opowiadały córkom, córki opowiadały wnuczkom. O kobiecie, która śpiewała pomimo ciąży, pomimo bólu, pomimo ryzyka, bo wierzyła w coś większego, w moc muzyki, w moc sztuki, w moc spełniania obietnic. I kiedy krytycy później pytali, czy warto było ryzykować, czy nie było to egoistyczne, Anna odpowiadała, może było, może powinnam była zostać w domu, ale wtedy nie byłabym sobą, nie byłabym Anną German. Bo Anna German nie jest tylko imieniem, to filozofia, filozofia dawania wszystkiego, zawsze, nieważne co. I jeśli musiałabym wybrać między byciem ostrożną a byciem sobą, wybieram bycie sobą, za każdym razem. To jest historia, jak Anna German śpiewała w siódmym miesiącu ciąży, jak publiczność nie wiedziała, jak lekarze byli w szoku i jak mimo wszystko Anna i dziecko przeżyli. Bo czasami miłość do sztuki jest tak silna, że daje siłę do niemożliwego. I Anna German udowadniała to. Nie raz, nie dwa razy, ale całe życie, każdego dnia, każdym występem, każdą nutą śpiewała. Nieważne co, bo to była jej misja, jej powołanie, jej życie.